Ostatnie minuty wykładu. I zaraz sobie zadzwonię do Kasi, co tam u niej słychać. Trudno. Dzisiaj tak bardziej na bordowo, ale zobaczcie, co jest na dworze. Śnieg! Jej, aż mi się świąteczny nastrój włączył. I mam plan, żeby stoczyć z Kasią, jeśli nie spadnie śnieg, jeżeli nie stopnieje śnieg, walkę na śnieżki, na śmierć i życie. Zobaczymy, czy się uda. No, tego śniegu to już za dużo nie zostało, ale spróbuję coś przygotować mimo wszystko. Może obok Kasi będzie więcej. Właśnie, ale co to za walka, jeżeli nie ma jakiejś nagrody? Będziemy walczyć o to. Ja tak nie lubię żelków, ale Kasia uwielbia. Dobra, przygotowania do bitwy chyba dobrze idą. Pytanie, kto wygra. A teraz pójdziemy do samochodu i jedziemy walczyć z Kasią. Zawodnik przygotowuje się do walki, ale będzie ona dzisiaj nierówna. Poczekaj, bo ja mam tutaj coś dla ciebie. <laughs> <laughs>
Ja mam pół. Już, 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 agentka zobaczyła, że coś rzucam. Chciałam powiedzieć.
Dobra, jednak jesteśmy już za starzy na takie zabawy. Ale niech ci będzie, uznamy, że wygrałaś. To nagroda główna.
Naprawdę?
Gratulacje. Dobra, wracamy, bo zaraz dupa nam się odmarznie. Ej, ale wygrałem, prawda? O, nic już nie widać, ale fajny dzisiaj dzień. Przypomniało się trochę dzieciństwa i rzucania śnieżek. Przydałoby się więcej takich spokojnych dni, naprawdę. Ale że jest tak ciepło, jak jest, to jeszcze czeka mi o dwudziestej trzeciej taka zabawa. Przydał się garaż. Dzisiaj, kapitanie, płyniemy razem.